<laughs> Po prostu kocham. O cześć! Jedziemy dzisiaj na nową wycieczkę. Będzie to 14, czyli Union Square. Myślę, że Wam się spodoba, także do zobaczenia. Siedzę sobie na Union Square. To jest taki bardzo tutaj oblegany plac. Zresztą sami zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest życie. Hare Krishna. Tam jakiś koleś wybija, po prostu się sfazował mocno. O. Można się bawić bez alkoholu? Można. Ale kręci. <laughs> Boże. Tu jest dużo wykrętów. O. Fontanna. O, tam panowie. Tam można sobie pograć w szachy. Pokażę wam jeszcze to miejsce z góry. <laughs> Kocham to miasto. <laughs> Po prostu kocham. O Jezu, co tu się wyrabia? <laughs> Hell yeah. <laughs> A właśnie, tak wygląda Union Square z góry. Uwielbiam tu przebywać, jest pięknie. No, zresztą sami widzicie. W ogóle jestem zaskoczona, że jest tutaj dzisiaj tak mało ludzi. Jest niedziela. I to naprawdę jak na to miejsce to jest pusto. Zaliczyłam kanapkę w Subwayu, bo byłam już bardzo głodna. Mam nadzieję, że nie mam jakiegoś pomidora między zębami. Idę teraz do takiego budynku, który ma dość niecodzienny kształt, bo jest w kształcie żelazka. Dlatego też mówi się na ten budynek The Iron Building. Jest to chyba w sumie jedyny budynek w kształcie trójkąta. Cały czas się zastanawiam, jak wyglądają tam biura i mieszkania, bo muszą być chyba nieustawne bardzo. No ale dobra, zaraz zobaczycie, jak ten budynek wygląda. Ja jestem totalnie zakochana w tych butach, ale są takie drogie. <laughs> Pane. Okej, jesteśmy już na miejscu. Au. Au. <laughs> Spróbuję teraz przejść tak na drugą stronę, żebyście dobrze zobaczyli kształt tego budynku, który jest o tu. Tam też się coś dzieje. Tu się zawsze coś dzieje. No dobra. Myślę, że teraz będzie widać. Najcieńszy budynek ever po prostu. Piękny. I stoliczki, żeby sobie usiąść i odpoczywać. Taki też mam zamiar. That's my spot. To ja sobie tu posiedzę i zaraz się do was odezwę. A co to się tam wyrabia? A co to? Tak właśnie, wiewiórki w Stanach są szare, uwaga, nie rude, tylko szare i one się nie boją ludzi, przychodzą, są bardzo przyjazne, jak się ich nie zdenerwuje. No, do cioci. <laughs> Gryzoń mały. No i uwaga, uwaga. Przed wami najpopularniejszy budynek w Nowym Jorku. By the way, hello New York, widać? <laughs> Wszyscy się do mnie się uśmiechają przez tą koszulkę. Jest. Patrzcie. Jest. Wiecie, że nigdy nie byłam na górze z tego <laughs> względu, że jest taki przesąd wśród Polaków tu w Stanach, że jak się pójdzie na Empire State Building, to już się nigdy nie wróci do Stanów, do Nowego Jorku. <laughs> Więc ja tego nigdy nie zrobiłam. I w imię tego vloga też tego nie zrobię. Przepraszam was bardzo. Ale ja jeszcze chcę tu wrócić. Idę sobie ulicą, a tu jo. Bardzo amerykańsko. <laughs> Sklep z pamiątkami. Ja wam już mówiłam, że zamiast kupować takie różne jakieś, nie wiem, figurki, sruty, pierduty, to wolę sobie kupić na przykład pocztówki albo na przykład gazetę. Czekajcie, motam się z aparatem. Uno momento.
Albo gazetę. Albo na przykład, co jeszcze? Albo na przykład naklejkę na walizkę, o której wam mówiłam. Jeszcze tego nie zrobiłam. Muszę to zrobić. Może nawet dzisiaj kupię naklejkę. Więc tak, moim zdaniem bez sensu jest wydawanie kasy na takie właśnie jakieś durne rzeczy. Ale co kto lubi, co ja wam będę mówiła. Co nie? Tak mi się już pić chciało, że to masakra jest jakaś. Patrzcie, już jestem dosyć blisko Empire. I o tu. Piękny, duży. Pamiętam ten film Miłość w Seattle? Nie, masz wiadomo. Nie. Ten z Tomem Hanksem i Meg Ryan. Jak oni się tam spotkali w walentynki. Piękny film. Dobra, maszeruję. Ale misiu duży. Tam, tararam, tam, tam. Tam jest słynne muzeum MoMA. Może słyszeliście? Ale to już nie dzisiaj. Tak wygląda karta do metra w Nowym Jorku. Tak wygląda wejście do metra. Teraz wchodzimy i idziemy. Tak jak mówiłam, no tutaj stacje są takie bardziej obskurne niż w Polsce, a to wynika z faktu, że no to metro w Nowym Jorku jest dość wiekowe. Nie wiem, ile ono ma dokładnie lat, ale no jest bardzo stare. Wiele osób, wiele Azjatów zginęło przy budowie tego metra. No, także trochę historii. Patrzcie, długie schody przede mną. Patrzcie, co kupiłam. Kolejna naklejka do kolekcji I Love New York. Dzisiaj ją będę przyklejać. Dla osób, które są ze mną od niedawna, zbieram naklejki na walizce, na takiej walizce podręcznej. To jest właśnie mój sposób na zbieranie wspomnień z różnych miejsc po podróżach. Zamiast pamiątek zbieram właśnie naklejki, to jest moje hobby. Moje hobby. Tak, pocztówki i naklejki. Więc właśnie dlatego ta naklejka z Nowego Jorku. No na dzisiaj już koniec. Krótsza chyba wycieczka niż zazwyczaj. Ale jakoś dzisiaj nie jest mój dzień na vlogowanie. Ale się starałam, bo już niewiele dni mi tutaj zostało. Wracam do Polski jakoś 10 września chyba mam wylot. Także już niedługo. Cieszę się ostatnimi weekendami, dniami. Więc muszę wycisnąć ten czas jak cytrynkę. Także dobra, kończę już na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wycieczkę i do zobaczenia w następnym vlogu.
Uwaga, pora przykleić nową naklejkę. Kolejne miejsce zdobyte. No dobra, kleimy. Na sam środek New York. I woke up like this. Jej, pięknie. Tak teraz wygląda moja cudowna walizeczka. Jeszcze z tyłu są dwie. O właśnie. Będzie więcej.